No. Dzisiaj będzie odcinek o fotowoltaice. Zobaczycie dwa montaże. Jeden prawidłowy, drugi mniej prawidłowy. Zobaczycie dwa systemy mocowań. Jeden gorszy, drugi lepszy, albo tak samo dobre. Nie wiem, niech się wypowiedzą ci z branży. I, i, i na co powinien inwestor uważać przy wyborze w ogóle firmy, która mu to wykona. A w następnym odcinku e, pozwolę sobie powiedzieć coś o moich uzyskach. Mm, dlaczego takie duże? Komu się to tak naprawdę opłaca? No i co, czy jest ryzykowne? Latają nad chałupą skubańce.
No i zazwyczaj panele fotowoltaiczne docierają do nas już bezpośrednio na podwórko, w miejsce docelowe, gdzie będą montowane. No z powodu takiego, że to duży gabaryt i nikt naprawdę tego nie będzie woził. Na każdym panelu pod wpływem działania promieni słonecznych wytwarza się napięcie i generuje prąd. Tutaj będzie można zauważyć, jak ten prąd rośnie wraz z ustawieniem panela względem słońca. Można było zauważyć, że kiedy był całkiem przyciemniony, miernik wskazywał zero, teraz powoli sobie rośnie i tak aż do optymalnego ustawienia, czyli mniej więcej jak promienie słońca padają pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Zacienienia też grają tu jakąś rolę. Jeżeli jakaś część panela jest przyciemniona, to powoduje to straty na całym panelu. Drugim parametrem, który składa się na moc panela, to napięcie, które nawet jak jest przyciemniony, daje dziewięć przecinek cztery woltów. Ale nie ma co się jarać, że nawet przyciemniony panel da nam jakieś napięcie, bo nie daje w ogóle prądu, więc nic z tego nie będzie. I tak jak w poprzednim wypadku, im lepsze nachylenie panela względem słońca, tym większe napięcie uzyskujemy. Ale to też jeszcze nie wszystko, bo takie napięcie to jest przy nieobciążonym panelu. Kiedy płynie przez niego prąd, następują spadki napięcia, co ma też przełożenie na całą moc panela podczas pracy. No i napięcie razy prąd powinno dawać moc, jaką da nam panel, ale jest to jeszcze pomniejszone o straty temperaturowe. Czyli moc mierzona jest w standardowych warunkach S T C. No i dobra, przechodzimy do montażu. Zrobili to fachowcy specjaliści, bo jeszcze wtedy wymóg dotacji pięć tysięcy plus, mój prąd, był taki, że musiałoby to być to zrobione przez jakąś firmę, więc znalazłem taką firmę, która mi założyła. Pomysł miała na to taki, żeby to zrobić na takich długich hakach, jakiegoś takiego płaskownika.
Ehm, innego wyjścia nie było, rzekomo, więc nie miałem nic przeciwko, szczególnie, że było to wszystko podbite umową, z gwarancją i tak dalej. Także nie było obaw, że coś pójdzie nie tak. Haki te miały być zaczepione za łatę. Niekoniecznie przy krokwi, tylko tam, gdzie wypadnie z wyliczeń. Przykręcone miały być tylko skrajne z lewej i z prawej strony. Taka była koncepcja. Sam wchodziłem na dach, żeby zobaczyć, czy to w ogóle, jak to się instaluje, czy to się będzie trzymać i no i tak z ciekawości, żeby no też nagrać film, no jak to mniej więcej wyglądało, żeby wam pokazać. No i tak, co na tym dachu? Dachówka glazurowana dość śliska była, więc na linie się tylko wisiało, nogi tylko do podpierania praktycznie. <clears throat> Bardzo utrudnione poruszanie. Z montażem haków trochę ciężko było się, trzeba było się naszarpać z tą dachówką, żeby ją w ogóle podnieść, chociaż tutaj ta pierwsza bardzo sprawnie mi poszła. Nie wiem, szczęście nowicjusza czy coś. Niemniej jednak niektórzy powiedzą, że powinny być obstukane jeszcze zamki, tak żeby dachówka po prostu nie była w górze. Nie odstawała tak zbytnio. Robiliśmy próbę z obstukaną i nie z obstukaną, praktycznie niczym się nie różniły, więc po co w sumie niszczyć dachówki. Belki aluminiowe cięli sobie z lekkim zapasem i to był trochę gwóźdź do trumny, bo przez ten nadmiar trochę się powaliło wszystko. Łączenia za pomocą jakiegoś takiego aluminiowego ceownika i farmerów. Jeszcze przed samymi panelami postanowiłem sobie sprawdzić cały dach, posprawdzać, jak to się wszystko trzyma i czy nie da się poprawić tych delikatnie wyjących dachówek. Ale nie dało się. Wszystko było tak jak ma, tak jak ma być. No i cóż, konstrukcja nie była zbyt solidna. No, jak po nich się łaziło, to było czuć, że to nie jest jakiś szczyt stabilności. Eee, niemniej jednak no, miały przyjść jeszcze właśnie panele, czyli poprzeczne połączenie tych dwóch belek, skręcone wszystko do kupy, miało się trzymać. Delikatne jakieś było obłupania dachówki, ale tego już nie czepiam, bo to szczegóły. Peszel w gąsiorze, także tak o. No i co do montażu paneli, już na samym początku chłopaki strzelili sobie w kolano, bo patrzcie na to. Zaczep, który jest przymocowany do górnej belki i tej drugiej od góry, trzymały się prawie na włosku, gdzie powinno być zachowane minimum pięć centymetrów, według niektórych nawet dziesięć. Po drugie, jakim jest problemem przed dokręceniem wszystkich belek zejść na dół, strzelić z oka nawet chociażby, czy przyłożyć kawałek sznurka i zrobić to tak jak należy, w linii prostej. Po drugie, rozstaw belek. Ostatnia była sześćdziesiąt aż centymetrów od krawędzi, co jest niedopuszczalne według karty technicznej, ale ja się o tym dowiedziałem też dopiero patrząc w papiery po fakcie. No i trzeci błąd wynika z drugiego, czyli to, że było za daleki rozstaw, I być może belki nie były dostosowane do takiego montażu. Spowodowało to, że belki się przechyliły do dołu, z zaczepy ledwo co trzymały te panele, przynajmniej te skrajne. No i cóż, mogło dojść do czegoś, do jakiegoś nieszczęśliwego wypadku. A zanosiło się na ostry wiatr. No i cóż wam powiem, instalacja przeżyła. Mimo że montaż nie był przeprowadzony zgodnie ze sztuką oraz z obowiązującymi normami, przetrwał tak silny wiatr, taki silny, że aż mi tunel zwiało i płotki pozwiewało sąsiadowi. Także i tak jest nieźle. Niemniej jednak umowa była podpisana na instalację wykonaną zgodnie z normami, z kartami technicznymi i tak dalej. Trzeba było to poprawić. A jeszcze elektryk się nie popisał w kwestii wizualnej i estetycznej. Zostawił taką wyrwę w ścianie. Płyty, płytę mógł uzupełnić, tylko jakieś, e, jakieś skrawki na te śruby mógł wywalić. To bym sobie za, zagipsował, a tak nie wiadomo co z tym robić. Koryto wielkie dla świni, ale tylko kawałek, nie wiem, może tylko tyle było na samochodzie. Reszta miała być jakoś w ścianę chyba, w... nie wiem, nie mam pojęcia, co to, co autor miał na myśli. Właściwie po stronie elektrycznej to jedyne, co mogę powiedzieć pozytywnego, to to, że dali dobre ograniczniki przepięć yy, prądu stałego. Yy, co jeszcze? Kabel z, od paneli tutaj do falownika jest sześć milimetrów kwadrat, powinien być cztery według wyliczeń, także to też jest plus. No i tak się skończyła przygoda z pierwszymi fachowcami. Pomimo kilku, po, po kilku upomnieniach nie zdecydowali się tego poprawić, później już nie było warunków, październik, listopad, już nie pamiętam. E, dość zimno, dość mroźno i no, druga ekipa, bardzo, bardziej specjalistyczna, się podjęła na początku naprawy, a później zdecydowali na zdjęcie całego systemu, wywalenia tych szyn i zastąpienie ich bardziej konkretnymi. Zaraz zobaczycie porównanie. No i porównanie przekrojów belek. No na pierwszy rzut oka widać, że która jest lepsza, która gorsza do tego, do tego zastosowania. No tak samo całe połączenie śrubami. To nakrętka jest ok, kwasówka to tamto, ale ten młoteczek, no nie wiem, nie oszukujmy się, pod wpływem drgań mogłoby się coś poluzować, przekręcić, no i wylecieć z całą, z całą belką. E, tak samo ten aluminiowy łącznik, który wchodzi w belkę. No, fajne rozwiązanie, dopasowane, ale to jest aluminium i to jeszcze o ściankach, nie wiem, nie pamiętam, ale strzelam, że dwa milimetry to góra. E, tutaj w drugim wypadku jest na całkiem drugi biegun. Wszystko jest na śrubach, nie ma szans, żeby wyleciało gdzieś w środku mm, belki, czy tam szyny. Jest to o wiele konstrukcja solidniejsza. Jak teraz na to patrzę, to się cieszę, że to wszystko zostało wymienione.
No i zdemontowane haki, czas pokazać. Te na dole były w nienaruszonym stanie, te na górze w naruszonym. Lekko wykrzywione lub bardziej. Trochę tego się nazbierało i tak stosunek tych dobrych do tych złych to około dwa do jednego, tak na moje oko. <clears throat> Dla porównania jeszcze mm, zmierzymy grubość jednej i drugiej konstrukcji. Tutaj było cztery i dwa milimetra, tutaj natomiast pięć. I od razu też widać, że mm, te po prawej są mocowane do krokwi, e, są też krótsze, więc jest mniejsza szansa, że to zostanie pogięte. E, czy też jakieś, nie wiem, wyszarpane, mniejsze ruchy. No, od razu widać, że jest różnica. A jeszcze w międzyczasie od dwudziestego dziewiątego sierpnia dziewiętnastego roku weszła nowelizacja ustawy o odnawialnych źródłach energii, która wprowadza obowiązek uzgodnienia pod względem zgodności wymaganiami ochrony przeciwpożarowej urządzeń fotowoltaicznych o zainstalowanej mocy elektrycznej większej niż sześć i pół kilowata. Ale jak to zazwyczaj bywa, nikt nie wie na początku, kto to ma odbierać, jakie są warunki w ogóle takiego odbioru i tak dalej, i tak dalej. E, u mnie został zainstalowany rozłącznik instalacyjny, tylko że za blisko skrzynki się okazało. Jak e, ostatnio gadałem z rzeczoznawcą, to powinien on być zainstalowany jak najbliżej paneli, po to, żeby w razie pożaru na y, przewodach nie było napięcia, żeby strażaka nie poraził prąd, się okazało. Zostało jeszcze zmierzyć stan rezystancji uziemienia. E, ma być poniżej dziesięciu ohmów, ponieważ e, ograniczniki przepięć potrzebują takiej wartości, żeby zadziałały. U mnie było około dwudziestu, ale po dopiciu kilku szpilek udało się uzyskać poprawny wynik. No i tak, słowem podsumowania, rynek fotowoltaiczny w Polsce dynamicznie ruszył, między innymi też przez dofinansowania, bo okres zwrotu się skrócił, zaczęło się to bardziej opłacać, więcej ludzi zaczęło się decydować, więc więcej ludzi chce też montować, niekoniecznie mając do tego predyspozycję, pojęcie i wiedzę, no i sprzęt. Jak widzieliście na filmie, można trafić i na super profesjonalną ekipę ze sprzętem, wiedzą i ogólnie pojęciem, dużym doświadczeniem, i na takich, którzy nawet nie mieli drabiny, musiałem od sąsiadki pożyczać. No i tak to wyglądało u mnie. Jeżeli miałbym Wam podpowiadać, jak uniknąć takiej sytuacji, żeby trzeba było poprawiać e, instalację, niepotrzebnie tracić czas, nerwy, pieniądze i kilowatogodziny ze słońca, to e, najpierw zacząłbym od umowy, żeby była właśnie tak, nie dość, że jasno, napisana jasnym, prostym językiem, żeby nie trzeba było chodzić do prawnika i to rozszyfrowywać. Po drugie, żeby były zapisane e, Rodzaje, specyfikacja wszystkich urządzeń, które kupujecie, czyli panele, jaka marka, jaki kolor, jak jej mocy i tam jeszcze kilka innych może być, może być, ale nie musi. Inwerter to samo, moc, marka, ee, przekroje kabli, rodzaje zabezpieczeń, bo na zabezpieczeniach też czasami lubią panowie instalatorzy, słyszałem, włożyć coś innego, a przecież o to chodzi, żeby cenę uzgodnić na taki osprzęt, a nie inny. Więc zabezpieczenia też są różne, duże rozstrzały cenowe, więc lepiej, żeby były napisane jakie i się tego trzymać. Żeby można później było wyegzekwować, że panie, zapłaciłem za to i chcę mieć takie, nie? Bo są lepsze po prostu, czy tam nie to, że lepsze, tylko bardziej skuteczne albo bezpieczniejsze. Eee, co jeszcze? Bo na przykład jeszcze ja tu mam taką skrawek umowy, dostałem gdzieś screena, która mówi tak. Ja niżej podpisany, będący stroną umowy sprzedaży, dostawy i montażu instalacji fotowoltaicznej jako klient, zawartej z dużą firmą z branży, z siedzibą gdzieś tam, niniejszym oświadczam, że nie przysługuje mi prawo od, do odstąpienia od niniejszej umowy zgodnie, zgodnie z artykułem trzydziestym ósmym punkt drugi ustawy dnia trzydziestego maja czternastego roku o prawach konsumenta, co przyjmuję do wiadomości i akceptuję. Czyli jak podpiszemy taką wstępną umowę, to już nie przysługuje nam e, możliwość zerwania tej umowy. No i jeszcze jak ta umowa wcale nie jest super korzystna dla nas, a zazwyczaj dla nas nie jest korzystna, bo duże firmy e, polegają na tym, że po prostu mają rozbudowaną sieć sprzedawców, jakichś tam e, marketingowców, mm, a po prostu montuje to i tak pan Leszek z, z sąsiedniej wsi, bo jako podwykonawca. Także można trochę pieniędzy zaoszczędzić, nie kupując od firm, które posiadają prezesów, służbowe samochody, sekretarki i służbowe wypady na Majorkę. Nie wiem, tak się strzeliłem. Eee, także tak, eee, co jeszcze? Jak z płatnościami? No, widziałem w internecie sytuację, gdzie gość zapłacił prawie, nie wiem, tam około trzydziestu tysięcy i później firma po prostu zniknęła, nie odbiera telefonów, zmienili nazwę, zbankrutowali, nie wiem. Nie daje się zaliczek, jeżeli ktoś robi coś sumiennie, to znaczy, że ma kapitał na takie, na takie y, instalacje, po prostu przywozi towar i odbiera pieniądze e, po, po, po uruchomieniu, pozytywnym. E, u mnie wyglądało to tak, że sam sobie zapłaciłem za panele bezpośrednio do producenta, bo to polski producent, fabryka polska.
Eee, I, i, I za inwerter też zapłaciłem. Wszystkie dane sprawdziłem, numery konta razem z oficjalnymi stronami, także nie było obaw, że coś pójdzie nie tak. Adres dostawy był mój bezpośrednio, więc towar sobie ściągnąłem tak jakby przez pośrednika i było wszystko cacy. Tak to mniej więcej u mnie wyglądało. No dobra, coś nie coś Wam powiedziałem, to co, to co, to co mogłem. Także życzę trafnych wyborów, jeżeli chcecie mieć instalację.
No i mamy jeszcze info z ostatniej chwili. Eee, podesłałem chłopakom z fotowoltaiki tej drugiej ekipie ze wzwyżką materiał, czy nie mają nic przeciwko umieszczeniu. I akurat się zgadaliśmy, czy nie mam czasu zająć się, zająć się wycenami, yy, wycenami instalacji. Coś tam pojęcia mam. Tak więc jak jesteście gdzieś z rejonów wschodu, południowego wschodu najlepiej, to możecie śmiało pisać na maila.
Obszar działania ekip fotowoltaicznych jest większy, natomiast ja osobiście montuję pompy ciepła, folie grzewcze, wentylacje mechaniczne w zaznaczonym obszarze. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu. Się żegnam się tymczasem, cześć.